Fargo kontra Slider, runda 16 już, jeżeli chodzi o P2G Challenge numer 1. Przypominam, gramy o 500 zł. No i trzymamy kciuki za Slidera tym razem, naszego zawodnika, który mierzy się tutaj z obcokrajowcem. Widzieliśmy 4000, prawie 200 punktów w laderze w Lidze Master tego Terrana, który tutaj pod czerwienią nam się ukrył. Mapa to Scrap Station. Chyba zadowolony z tej mapy będzie raczej Slider, mam takie wrażenie. No ale zobaczymy, co zrobi Fargo. Słuchajcie, ja skoczę do toalety, a wy przez sekundkę popatrzycie sobie po prostu, jak gra Slider. I już. No dobra, starczy tego dobrego. Już jestem. Cieszycie się, mam nadzieję. Sprawdźmy, co tutaj się działo, kiedy mnie nie było. Baraki, Orbital Command, jeden gaz, Slider, Cyber, asymilatorek. Tak to wszystko wygląda. Teraz chyba dopiero widzimy, wysyła na zwiat swoją probkę. Terran już od dawna tutaj kreśli zygzaki swoją SCV. Jest Zelot tym razem. No i ta probka nie dostanie się do maina. Zresztą już zabudowana tutaj rampa by była przez tą faktorkę, więc nie udało się zobaczyć Sliderowi, co robi jego przeciwnik. Jest robiony upgrade do Warp Gate'ów w tym momencie. Jest również Stalker chronoboostowany. Chce się pozbyć tej SCV jak najszybciej od siebie z bazy Slider.
No tak, dobre, dobre. No i mamy momentalnie Robotic Facility budowane przez Slidera. To jest takie bezpieczne otwarcie, bym powiedział. Tutaj puszowanie może być no, ryzykowne, a zresztą tu widzimy, że dobrze zabudowana rampa w tym momencie przez Terrana. A tak to będzie miał szybko obserwatora Slider, dołoży jeszcze pewnie dwa Warpgate'y, pierwszy już wybudowany i będzie od tego punktu dalej usiłował coś ugrać. Zobaczymy, co on tutaj teraz odkryje. Widzi, że jest tutaj pięciu Marines. Wycofuje momentalnie swojego Stalkera. Jest tutaj bunkier również robiony, no i rusza do akcji pierwszy Helion. A ja dostrzegam kątem oka przemykającą tędy probkę. Czyżby Slider chciał coś proxy? Jakieś proxy? A może nawet proxy Nexus. Ukryta złota ekspansja. Zobaczymy, czy to się uda zagrać. Będzie musiał tutaj pilnować na pewno tego przejścia. No a tutaj wygląda wszystko na drop z Helionów do maina. Na razie na tych dwóch Warpgate'ach. Zobaczymy, czy zdąży z tym obserwatorem Slider. Wszystko zanosi się na to, że tak. Już rusza tutaj ten obserwator. Ja pośledzę go. Pozwólcie chwilę, zobaczymy, co uda się dowiedzieć Sliderowi. Widzimy, że kończy się robić w tym momencie ten Medivac. No i on już ładowany w tym momencie. Widzi Slider nadlatującego Medivaka. Może tutaj myśleć, jest chronobustowany ten cooldown. No i trzy stalkery tutaj bronią tej rampy, bronią bazy w tym momencie. Momentalna również reakcja Fargo, który wycofuje się, ale trzy Heliony bez problemu znajdują swoją drogę w tym momencie do maina Slidera. Wycofane tutaj probki w tym momencie, walczą stalkery, no i rozładowany ten Medivac w tym momencie, będzie atak. Nie ma jeszcze Stimpaka, nie, nie ma Stimpaka, załadował się z powrotem, no i odlatuje. Sprawdza, czy nie ma tutaj ekspansji, a Slider w tym momencie skończył budować to złote expo. Pytanie, czy Fargo zorientuje się, co robi jego przeciwnik, gdzie pojadą teraz te Heliony, co będą chciały zrobić. No, nie spodziewa się chyba, że Slider gra tak bezczelną ekspansję. Widzimy, że trzy probki już tutaj działają. Cały czas koło Nexusa skupione jednostki Slidera. No i ten jego dochód będzie teraz powolutku szybował w górę. Zresztą 36 probek do 24 SCV, jak widzimy na załączonym obrazku. Robi się Colossus Den, czyli tak zwany RoboBay. No a Terran w tym momencie troszkę przysiadł u siebie w bazie, przykampił, 4 baraki, 5 baraków za sekundkę do jego dyspozycji. Robi się Orbital Command.
No i czeka na to, co zrobi jego przeciwnik, jak będzie chciał zagrać. Jest ten jeden Medivac cały czas na straży. Slider tutaj coraz więcej chronobustuje, cały czas widzimy probki, 6-7 probek z tego co widzę, operuje tutaj, ma pylona, więc może się ratować warpowaniem. No i robi się pierwszy kolos w tym momencie. Lanca nie jest robiona. 3 warp gate'y w dalszym ciągu, czwarty dopiero kończy się robić. Jak tam limit? 70 Slidera do 58 Terrana, 45 probek do 28 SCV. No i zdecydowana przewaga w wydobyciu. Ma tutaj sporo możliwości. Robi się również lanca w tym momencie. No, nie ma za dużo chronobusta do wykorzystywania Slider, więc musi odczekać swoje. Ten obserwator sprawdza, co się tutaj dzieje. No a Terran uruchomił w tym momencie tą ekspansję. Upgrade'y na piechocie, Steampack póki co. No i czas tutaj chyba uważać, panie Slider, bo za sekundkę może się okazać, że jakiś push ze strony Terrana będzie się dział. Slider chce póki co tutaj zniszczyć te skałki. Jest drop domaina, tutaj 2-3 Heliony najprawdopodobniej próbowały coś usmażyć. No a Slider niszczy też te skały w tym momencie. Widzimy, że drugi Kolosus w produkcji, połowa upgrade'u zasięgu do tych jednostek już gotowa. Jak tam limit? 89 do 73, więc złoto robi swoje. Złoto dla zuchwałych, mogę tak powiedzieć. Slider tu bardzo zuchwale grający. Swoją drogą ciekawe, czy nie powinien się pokusić o jeszcze jednego gatewaya. Ma sporo minerałów, mógłby tutaj naprawdę mocno produkować. No i kilka tych probek można by spróbować przesłać. Oczywiście jest to zawsze ryzyko odkrycia przez taką, a nie inną jednostkę. No i teraz ciekawe, czy Fargo zdaje sobie sprawę z tego, co robi jego przeciwnik, że coś tu nie gra, że tak późno ekspuje. Nie widział jeszcze, co prawda, Kolosusa chyba. Zresztą zaraz zobaczę, jaką wizję posiada Fargo i wiedzę, że tak powiem, na temat bazy. No, niewielką, nie widział tego Colossus Dena, nie widział żadnego z Kolosusów. No i teraz odkrywa tą złotą ekspansję Protossa. Jest tutaj jeden Helion, który jest momentalnie spawany przez te probki. Zaraz tutaj pewnie jedna jednostka przybędzie na pomoc. Slider tymczasem przełamuje środek. Terran wychodzi do bitwy, chce pozbyć się tej złotej ekspansji u Protossa. No i są jednostki Slidera w tym momencie w bazie już u Terrana. Niebroniony zupełnie ten main, bo Terran, widzimy, puszuje tą złotą ekspansję. No i ciekawe, w co nam się przerodzi ta walka. Kilka jednostek mógłby Slider posłać tak naprawdę do Naturala równolegle i zmusić, zabronić tutaj, jeżeli chodzi o wydobycie. Jest teraz cała armia Protoska w bazie u Terrana. No a Terran kontruje dalej. On chce, wie tak właściwie, że jedyna Jego możliwość w tym momencie to walka ze Sliderem u niego w bazie, wymiana baz. Odlatuje już w tym momencie Command Center, Orbital Command powinienem powiedzieć, zablokowany limit Slidera w tym momencie. On maszeruje do Naturala w tym momencie, chce pozbyć się tych SCV. No a duża, duża armia Terrana zmierza w tym momencie do maina Slidera. Są tutaj zagrane force fieldy na tą rampę, ale sporo tych jednostek cały czas tutaj się dobija. Zablokowany limit, nie, już odblokował to Tarson i wraca w tym momencie swoimi jednostkami do bazy, jeżeli zdąży na czas, a na to się zanosi. Myślę, że ta kanapka domknie się z powodzeniem i armia Terrana przestanie istnieć. Wystarczająco długo korzystał z tej złotej ekspansji. Trzy kolosusy w tym momencie z dwóch stron atakują. No i wygląda na to, że będzie good game. Wychodzi Fargo, Slider będzie już w 1/8 tego turnieju.